Bo ludzie się boją, boją, boją. A, a gdzie, gdzie jest strach, to znaczy, że coś tu nie gra.
Dobrze,
Coś tu nie gra, bo zło to strach. Dlaczego jest strach przed, przed kandydowaniem? Jest normalnie autentyczny strach. Ja mówię, słuchajcie, kto z was chce kandydować na prezydenta Białegostoku? A oni mówią, nie, nie, na prezydenta to nie. No, może tam na jakiegoś tam tego takiego mało istotnego radnego, no to, to tam wpisz mnie, wpisz mnie, ale na prezydenta to nie, ja się nie nadaję. A ja mówię, no dobra, yy, przepraszam, kto się nadaje? A Krzysztof Kononowicz mówi, ja się nadaję, ja się nadaję do wszystkiego, ja się niczego nie boję. I dlatego musiałem, musiałem, byłem zmuszony wystawić na prezydenta Białegostoku Krzysztofa Kononowicza, który powiedział, że niczego się nie boi. Bo my Polacy nigdy niczego się nie baliśmy, a teraz nagle jesteśmy bandą tchórzy! A banda tchórzy zawsze przegra, zawsze będzie oszukiwana. Ale nie mówię o durnej wojnie. Halo, halo. No i jeszcze <laughs> mówię dalej.
Prawdę mówisz, wódki ci dać!
Tak jest.
Ja wódki nie piję, ja bym ją rozlał i podpalił, i podpaliłbym tych naszych wrogów. Oni powinni spalić się na popiół, bo są złem tego świata.
Śmierć wrogom ojczyzny!
Tak jest, śmierć, e, śmierć, uwaga, e, śmierć każdego nas dopadnie i to nie jest żadna jakaś straszna rzecz. Śmierć to jest ludzka rzecz. E, człowiek się rodzi, a potem umiera i trzeba się z tym pogodzić. I tu nie chodzi o żadną śmierć, tylko o życie. Życie dla ojczyzny, dla narodu. A czym jest naród? Naród to my. My jesteśmy narodem. My. Nasza mama, nasz tata, nasz brat, nasza siostra. To jest naród. Ludzie już zapomnieli, co to jest naród. Naród to są więzy krwi. Więzy krwi. A my teraz między sobą po prostu yy, konkurujemy w brzydki sposób i podstawiamy sobie nogi nawzajem. I często rodzina się, w rodzinach, słuchajcie, w rodzinach się ludzie biją, kotłują, więc jak może być dobrze w Polsce, jeżeli my między sobą w rodzinach nie potrafimy się dogadać? No, Cyganie to potrafią się dogadać. Tam są takie sądy, biorą, biorą kogoś i zabijają go biczami dookoła, stoją dookoła i go mordują po prostu na oczach. U Cyganów jest krótka piłka. Ktoś zdradził, ginie w bardzo, bardzo brzydki sposób. My, Polacy, powinniśmy być lepsi dla siebie, dogadywać się, używać yy, mózgu po prostu. I jak w rodzinach dogadamy się, to może, może, uwaga, może, może coś stworzymy normalnego i będziemy dobrze żyć. Bo póki w rodzinach się kłócimy między sobą, a zobaczcie, telewizja napuszcza młodych na starych, starych na młodych, starym ludziom proponuje, banki proponują kredyt hipoteczny. Wiecie, na czym polega kredyt hipoteczny? Kredyt hipoteczny polega na tym, że bank dla e, osoby, która posiada mieszkanie, obiecuje czterysta, pięćset, może i osiemset złotych dopłaty do emerytury w zamian za to, że jak ta e, zakończy żywot na tym świecie, oddaje swoje mieszkanie nie dla wnuczka, nie dla wnuczki, nie dla syna, nie dla córki, tylko dla Credit Agricole, albo Generali, albo ten, co tam ten taki aktor reklamuje, nie? Słuchajcie, banki, banki to zło tego świata, a już na pewno zło Polski. Banki powinny być zlikwidowane. Zlikwidowane. Jedyny bank, jaki mo- mógłby funkcjonować w normalnym kraju, to Bank Polski, gdzie rządziliby Polacy, Polacy, a nie wrogowie Polaków. Prawda? Bo co nam z banków? Banki robią y, akcję pod tytułem y, wycofywanie gotówki. Mówi się, o, tam gotówka jest bardzo zła, bo, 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 bo zła. A prawda jest taka, że bank w pewnym momencie może nacisnąć jeden guzik, stop, czy tam n, delete, i nagle wasze, wa, wa, wasze pieniądze przestają być wasze. A jak to Donald Tusk powiedział, e, pieniądze w banku nie są pieniędzmi ludzi, tylko są pieniędzmi banku. Wy, wysłuchajcie Donalda Tuska, bo on czasami mówi prawdę, chociaż ogólnie kłamie jak pies, to mówi, że pieniądze znajdujące się w banku, wasze pieniądze nie są waszymi pieniędzmi. I tu akurat trzeba się z nim zgodzić, bo y, tak już było nieraz. Było coś tam... Niech żyje Putin, pan powiedział, ale nie brzydkimi wyrazami, więc y, muszę tak ładniej powiedzieć. Nasz brat Putin y, być może będzie znowu naszym królem, y, królem Polski. Ostatni król Polski to był y, ten Niemiec taki, y, jak, jak się nazywał ten ostatni król?
Hans Frank.
Nie, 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 nie. Ja mówię o carze Rosji z niemieckiej dynastii Romanowów. To był król Polski. W tym momencie jesteśmy krajem bez króla, czyli bezkrólewie. A jeżeli w Polsce jest bezkrólewie, no to jest to, co jest, czyli nie mamy własnych samochodów, nie mamy własnych komputerów, nie mamy własnych sklepów spożywczych, bo Biedronka nie jest polskim sklepem, chciałbym Państwu przypomnieć. Lidl też nie jest polskim sklepem. Może wy tego nie wiecie. Sklepy Aldi też nie są polskimi sklepami spożywczymi. Sklep Kaufland też nie jest polskim sklepem.
i wiele, wiele innych, których nie pamiętam w tym momencie, a, a w sklepach Społem wywiesza się plakaty proniemieckiej partii Platforma Obywatelska, czyli można powiedzieć, że Społem też nie jest polskim sklepem, bo, bo jakby to powiedzieć, to są sklepy e, współpracujących. Ostatnio był taki e, film o Biała, e, coś tam odwaga, to było o góralach, którzy poszli na współpracę z e, hitlerowskimi Niemcami. I ten, ten, ten tak zwany film miał wielkie oburzenie, że w ogóle jak można taki film robić i tak dalej. No ja powiem krótko, no górale chcieli żyć, chcieli żyć i kombinowali jak kombinowali. A że kombinowali to przez Hitlera, no to tak było. Nie, nie mamy co tutaj się e, smucić, no możemy się smucić, no ale to, to pamiętajcie, że rządy w Polsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku nie były propolskie, to były masońskie, to były masońskie, antypolskie rządy Piłsudczyków. Piłsudski nie był Polakiem, nie był Polakiem Piłsudski, w jego żyłach była inna domieszka krwi, której hołdował. W ogóle nie miał, Józef Piłsudski nie miał wykształcenia wojskowego. Wziął sobie marszałka tak po prostu, bo mówi, teraz będę marszałkiem. Tak po prostu. Tak jak Zełenski ma polsko brzmiące nazwisko od Żeleńskiego, a jest Żydem.
No przecież ja jestem, jestem w zarządzie.
A kobyła pewnie była, ale tylko kobyła. A Piłsudski to słuchajcie, on y, był jak najbardziej agentem niemieckim, austriackim. Hitler modlił się przy jego gro, y, grobie, takim niby grobie tam w Berlinie. Są zdjęcia, można wszystko popatrzeć, zobaczyć. Y, Więc to nie byli propolscy y, władcy. Polska była do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, kiedy to Józef Piłsudski zrobił zamach majowy. Historia się, e, prawda, kłania. E, większość, <laughs> teraz program nauczania jest zmieniany na totalnie antypolski. Już e, zabraniają e, dzieł Sienkiewicza, e, chociaż Sienkiewicz jest w rządzie, e, ten, ten potomek Sienkiewicza jest w rządzie tym okupacyjnym, to zabrania się e, tak zwanego, e, tak zwanego, słuchajcie, Ogniem i mieczem, e, co tam jeszcze, e, pan Wołodyjowski, e, no i Potop, Potop.
Trylogii, trylogii, naszej trylogii. E, mój taki kuzyn powiedział, że prawdziwy Polak musi przeczytać trylogię, bo to jest wielkie dzieło, a teraz będzie to zakazane. No bo nie mamy być żadnymi Polakami, tylko mamy być uśmiechniętymi Europejczykami, którzy zginą za interesy e, wielkich banków tego świata. W sumie my nie wiemy nawet, jakiej narodowości są te banki, bo to wszystko jest międzynarodówka. Ta sama międzynarodówka rządziła w Z S R R. To była międzynarodówka. Coś, co nie jest międzynarodowe, nie jest narodowe. A my jesteśmy zwykłym narodem polskim, który chce żyć na własnej ziemi od morza do